Moje smutne intro. Witam was, ja jestem TheDardmaniak i to będzie filmik pytający. Mm, nie wiem, o co chodzi. Minecraft mi się jakby zepsuł. Nie wiem, jak to powiedzieć. Tutaj sobie wszystko włączam. Enter game. I wyświetla mi się takie coś. Fatal error occurred cztery. Address family not supported by protocol family connect. Nie wiem, o co tutaj chodzi i proszę o jak najszybsze, no nie wiem, proszę o jakieś może w komentarzach odpowiedzi. To jest bardzo ciężka dla mnie sytuacja, więc jak nie mogę grać w Minecrafta, to dostaję dostaję wręcz kurwików w oczach. No dobra, no to siema.